Zadanie dwunaste. Wyznacz miejsca zerowe podanych funkcji. Do wyznaczenia miejsc zerowych będzie nam potrzebna dziedzina. Znaczy do samego wyznaczenia może ta dziedzina nam nie jest potrzebna. Ta dziedzina jest potrzebna nam do interpretacji wyników, które uzyskamy. Zwróćmy uwagę, że zarówno w podpunkcie A, jak i B mamy iloczyn trzech nawiasów i w nawiasie każdego z nich znajduje się niewiadoma. I tutaj nigdzie, ani tu, ani tu, nie mamy takiej sytuacji, nie mamy takiego wyrażenia, z którego by należało wyłączyć jakieś liczby. Co to znaczy? To znaczy, że dziedziną każdej z tych funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych. Zabierzemy się teraz za wyznaczenie miejsc zerowych. Popatrzmy na funkcję w podpunkcie A, gdzie mamy f od x, które jest równe x odjąć jeden razy x dodać dwa razy x odjąć trzy. Żeby wyznaczyć miejsca zerowe tej funkcji, należy zapytać, jakie wartości zerują nam poszczególne nawiasy. I pierwszy nawias jest zerowany przez liczbę jeden, dlatego że jeden odjąć jeden daje nam zero. Drugi nawias jest zerowany przez minus dwa, dlatego że minus dwa plus dwa daje nam zero. I trzeci nawias tutaj jest zerowany przez trzy, dlatego że trzy odjąć trzy daje nam zero. Ale jeżeli nie umiesz policzyć tego w pamięci lub masz wątpliwości, czy się nie pomylisz w znakach, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby każde z tych wyrażeń przyrównać do zera, w wyniku czego uzyskujemy tutaj takie równania, jakie widzisz. I teraz każde z tych równań należy rozwiązać. Przenosimy po prostu stałe liczby, które tutaj mamy po lewej stronie, na prawą stronę. Teraz tutaj przenosimy minus jedynkę, czyli tu uzyskujemy x równe jeden, tutaj uzyskujemy x równe dwa i w tym miejscu uzyskujemy x równe trzy. Każda z tych liczb jest liczbą rzeczywistą, czyli należy do dziedziny tej funkcji, czyli miejscami zerowymi funkcji z podpunktu A będą liczby x jeden jest równy minus dwa, x dwa jest równy jeden oraz x trzy jest równy trzy. Popatrzmy teraz na funkcję w podpunkcie B. Tutaj mamy f od x, które jest równe x plus cztery razy x odjąć trzy razy x plus sześć. I tutaj również należy zapytać, jakie wartości x zerują nam poszczególne nawiasy. W pierwszym nawiasie nawias zeruje liczba minus cztery, no bo minus cztery plus cztery jest równe zero. Drugi nawias jest zerowany przez trzy, dlatego że trzy odjąć trzy jest równe zero. I trzeci nawias tutaj jest zerowany przez minus sześć, bo minus sześć plus sześć jest równe zero. I to samo co w podpunkcie A. Jeżeli masz tutaj problem, żeby ocenić, co nam zeruje nawiasy, lub po prostu boisz się, że pomylisz się w znakach, to po prostu układamy takie same równania, jak, jakie ułożyliśmy, czy takie same, no nie takie same, po prostu tak samo układamy równania, jak to zrobiliśmy w podpunkcie A, czyli każde z tych wyrażeń, które stoją w nawiasach, przyrównujemy do zera, dzięki czemu uzyskamy tutaj takie równania, które za chwilkę rozwiążemy. Czyli z pierwszego równania widzimy, że uzyskujemy x równe minus cztery, z drugiego równania uzyskujemy x równe trzy i z trzeciego równania uzyskujemy x równe minus sześć. Każda z tych liczb, minus cztery, trzy i minus sześć, należą do dziedziny, bo każda z tych trzech liczb to są liczby rzeczywiste. Czyli tutaj w podpunkcie B mamy następujące miejsca zerowe. X jeden jest równe minus sześć, x dwa jest równe minus cztery oraz x trzy jest równe liczbie trzy.